Jeżeli co jest opoką w Kościele, to właśnie ten trwający spokój ludzi, chociaż niekiedy i wiatry, i burze są przeciwko nim. ósmego września, czwartek, kardynał Stefan Wyszyński. Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj wspólnie nie z Bogusią, a z Joasią i męża Tomka, którego akurat chwilowo nie ma. Będziemy się dzielić słowem z dziennika duchowego rozmów Alicji Lenczewskiej z Panem Jezusem, a słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie. Im większe dary moje, tym bardziej zobowiązują do skruchy, pokory i dziękczynienia. Radość Twoja z powodu łaski, jakie otrzymujesz, niech będzie w Twym sercu większa niż smutek z powodu Twej grzeszności, bo miłość moja większa jest niż Twój grzech. Raduj się łaskami, jakie otrzymują inni i dziękuj za nie, aby uchronić serce swe od ziarna zazdrości rodzącego gorycz. Dostrzegaj i raduj się wszystkim, co moje w każdym ludzkim sercu. Z Psalmu sto dziesiątego.
Wielkie są dzieła Pańskie, mogą ich doświadczyć wszyscy, którzy je miłują. Majestat i wspaniałość to Jego działanie, a sprawiedliwość Jego trwać będzie zawsze. Zapewnił pamięć swym cudom. Pan jest miłosierny i łaskawy.
Kropka. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie, dzieląc się tym krótkim słowem, które no dzisiaj też akurat dotyka mojego serca, gdzie Jezus mówi o tym właśnie dziękowaniu. Uczę się wciąż dziękować i też dzisiaj będę się dzielił swoim doświadczeniem, siłą, nadzieją z drugim człowiekiem. I proszę Was o modlitwę w tej intencji. Pozdrawiam serdecznie, Przemek Marny Pyłek i
Asia
z
Liechtensteinu.
Tak. Ciao, ciao, pogody ducha.